Święty Józefie, przychodzimy do Ciebie, by Twojej opiece i orędownictwu oddać nasze rodziny tworzące domowy Kościół, gałąź rodzinną ruchu Światło Życie. Oddajemy Ci rodziny tworzące kręgi w Polsce oraz poza jej granicami. Święty Józefie, Ojcze umiłowany, jako potomek Dawida, z którego korzenia miał się narodzić Jezus, zgodnie z obietnicą daną Dawidowi przez proroka Natana oraz jako oblubieniec Maryi z Nazaretu, święty Józef jest łącznikiem między Starym Tobie, święty Józefie, całą naszą wspólnotę domowego Kościoła. Wstawiaj się za nami, za poszczególnymi kręgami, za wszystkimi, którzy je tworzą. Bądź łącznikiem między pokoleniami, wspólnotami, gałęziami ruchu. Święty Józefie, Tobie się zawierzamy. Powtórzmy. Święty Józefie, Tobie się zawierzamy. Święty Józefie, Ojcze czuły. Czułość jest najlepszym sposobem dotykania tego, co w nas kruche. Wskazywaniem palcem i osąd, który stosujemy wobec innych, są bardzo często oznaką naszej niezdolności do zaakceptowania własnej słabości, własnej kruchości. Jedynie czułość uchroni nas od dzieła oskarżyciela. Powierzamy Tobie, święty Józefie, nasze małżeństwa i rodziny. Ucz nas czułości i głębi relacji, uznania własnych słabości, unikania osądów wobec najbliższych. Święty Józefie, Tobie się zawierzamy. Święty Józefie, Ojcze posłuszny. W ukryciu w Nazarecie, w szkole Józefa Jezus nauczył się wypełniać wolę Ojca. Z tych wszystkich wydarzeń wynika, że Bóg wezwał świętego Józefa, aby służył bezpośrednio osobie i misji Jezusa poprzez sprawowanie swego ojcostwa. Właśnie w ten sposób Józef współuczestniczy w pełni czasów w wielkiej tajemnicy odkupienia i jest prawdziwie sługą zbawienia. Powierzamy Tobie, święty Józefie, nasze dzieci i wnuki. Ukazuj nam, jak owocnie prowadzić je ku Bogu, nie zachowując dla siebie, ale pokazując swoim życiem, jak być posłusznym woli miłosiernego Ojca. Święty Józefie, Tobie się zawierzamy.
Święty Józefie, Ojcze przyjmujący. Wiele razy zachodzą w naszym życiu wydarzenia, których znaczenia nie rozumiemy. Naszą pierwszą reakcją jest często rozczarowanie i bunt. Józef odkłada na bok swoje rozumowanie, aby uczynić miejsce dla tego, co się dzieje. Choć może się mu to zdawać tajemnicze, akceptuje, bierze za to odpowiedzialność i godzi się ze swoją historią. Jeśli nie pogodzimy się z naszą historią, nie będziemy w stanie uczynić żadnego następnego kroku, ponieważ zawsze pozostaniemy zakładnikami naszych oczekiwań i wynikających z nich rozczarowań. Powierzamy Tobie, święty Józefie, wszystkie nasze niełatwe, codzienne sprawy, wszystkich chorych i zmarłych z naszych rodzin i wspólnot, szczególnie w ostatnim czasie. Pomagaj nam przyjmować to, co trudne, to, czego nie rozumiemy, nie żyjąc oczekiwaniami, lecz akceptując wolę Boga wobec nas i naszych bliskich. Święty Józefie, Tobie się zawierzamy.
Święty Józefie, Tobie się zawierzamy.
Święty Józefie, Ojcze z twórczą odwagą. Ewangelia mówi nam, że Bóg zawsze potrafi ocalić to, co się liczy, pod warunkiem, że użyjemy tej samej twórczej odwagi, co cieśla z Nazaretu, który potrafi przekształcić problem w szansę, pokładając zawsze ufność w opatrzności. Jeśli czasami Bóg zdaje się nam nie pomagać, nie oznacza to, że nas opuścił, ale że pokłada w nas ufność w tym, co możemy zaplanować, wymyślić, znaleźć. Powierzamy Tobie, święty Józefie, naszą postawę i świadectwo wobec otoczenia, odwagę i mądrość obrony każdego życia. Wspieraj nas w odważnym podejmowaniu zadań wynikających z nauki Kościoła i charyzmatu Światło Życie. Święty Józefie, Tobie się zawierzamy.
Święty Józefie, Tobie się zawierzamy.
Święty Józefie, Ojcze człowieku pracy. Praca świętego Józefa przypomina nam, że sam Bóg, który stał się człowiekiem, nie pogardzi pracą. Utrata pracy dotykająca tak wielu braci i sióstr, a która nasiliła się w ostatnim czasie z powodu pandemii COVID dziewiętnaście, musi być wezwaniem do rewizji naszych priorytetów. Powierzamy Tobie, święty Józefie, naszą codzienną pracę. Pokazuj nam, jak z zaangażowaniem realizować obowiązki rodzinne, zawodowe, jak wspierać potrzebujących, pozbawionych pracy. Święty Józefie, Tobie się zawierzamy.
Święty Józefie, Tobie się zawierzamy.
Święty Józefie, Ojcze w cieniu. Nikt nie rodzi się ojcem, ale staje się ojcem. I nie staje się nim jedynie dlatego, że wydaje dziecko na świat, lecz ponieważ odpowiedzialnie podejmuje o nie troskę. Za każdym razem, gdy ktoś podejmuje odpowiedzialność za życie drugiego, w pewnym sensie sprawuje względem niego ojcostwo. Szczęście Józefa nie polega na logice ofiary z siebie, ale daru z siebie. Nigdy w tym człowieku nie dostrzegamy frustracji, a jedynie zaufania. Jego uporczywe milczenie nie rozważa narzekań, ale zawsze konkretny gest zaufania. Powierzamy Tobie, święty Józefie, naszą posługę i zaangażowanie w ruchu. Prowadź nas do postawy posiadania siebie w dawaniu siebie na drogach bezinteresownej ofiary swojego czasu, talentów, dla małżeństw, rodziny, wspólnoty. Święty Józefie, Tobie się zawierzamy.
Święty Józefie, Tobie się zawierzamy.
Święty Józefie, w roku, w którym wraz z całym Kościołem wpatrujemy się w Twoją postawę w ruchu rodziny, bądź naszym wzorem i orędownikiem. Amen.